Nagrywam.
Teraz? To jest za późno, kurde, głupio. Spaliłem to. Od nowa. <laughs> No jej, jestem w domu, jej. Nie chcesz nagrywać, bo ten. Nie chcesz pokazać, jak jesteś bardzo głodna. I wszystko zjesz. A tu są nasze dobre dania. No i to jest twoje jedzonko. Tu znajdują się trzy naleśniki meksykańskie. A to jest moja pizza.
Fu, jak można jeść pizzę hawajską?
Pizza, gdzie mamy ananas, szynkę.
Fu. No, ale z ananasem? Fu!
I to wszystko chyba. Nie wiem, czy coś tam więcej jest. No. Ale dobra, bardzo dobra. Słodka. To jest połączenie właśnie czegoś słodkiego z czymś dobrym.
No właśnie, ale znaczy...
<laughs> No to co z tego ci wychodzi? Jeszcze bardziej cudowna rzecz.
Kiedyś chyba ten...
Ha, nagrywasz się.
Trudno! Jak wyglądam?
<laughs>
Jak się nazywa ten... Amaro? Chyba Amaro kiedyś powiedział, albo ten amerykański Gordon Ramsay, tak? Któryś z nich chyba powiedział, że nie ma pojęcia, kto wymyślił pizzę hawajską. Chyba jakiś głupek.
Czemu?
No bo to jest niedobre.
Ja myślę, że on się nie zna.
Dobra. Jak tam moje jedzonko wygląda? Jesteśmy lenie, nic nie zrobiliśmy na obiad.
Ty nic nie zrobiłaś.
Jedną ręką to jest ciężkie.
Mhm.
I udało się. Żarcie.
A możesz pokazać tą gierkę.
Będę umierać. To jest ostre.
To jest gra. Właściwie to nawet nazwy już nie pamiętam. <laughs> Ale Might and Magic. <laughs> Tak czy siak strategiczna gra, turówka.
O, o. Aha.
Na przemian z przeciwnikiem.
Aha.
Trzeba tak układać, żeby go tam popsuć.
Aha.
W skrócie. To jest bardzo ważne, tak?
Aha.
Bo nie zapominaj, że jestem progamerem i takie rzeczy muszę tutaj mówić.
Aha.
Na przykład jak nie pamiętam jak się ta gra nazywa. Na przykład Clash coś tam się nazywa, tak?
Tak, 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 dokładnie. No, no, tak, no.
No.
Także no, crash coś tam, nie? Wiecie, nie? Znajdziecie łatwo. Jem. Jeść. Tak by the way, mamy ostatnio jakiś problem z kamerą, bo jakimś cudem filmiki, które ostatnio nagrywaliśmy, się nie nagrały. A byliśmy pewni, ja byłam pewna, że to z tym ciastem ja nagrywałam. I właśnie wywijam widelec.
Prawda jest taka, że ty lunatykujesz
Ty też nagrywałeś coś, byłeś pewien.
i kasujesz te filmy. To ich nie ma po prostu.
No, w sumie raz kiedyś lunatykowałam, chciałam wyjść z domu. Otworzyłam zamek od drzwi i nagle rodzice mnie obudzili.
Pospacerowałabyś się po nocy domu.
Nie boisz się czasem, że wyjdę sobie z domu?
No i gdzie ty pójdziesz? Tam do lasu na pewno nie. Tam pójdziesz?
Może pójdę do lasu, kiedyś się obudzę w lesie.
Jak szybko zjadam, <laughs> jak zjadłam.
Właśnie, ja dopiero połowę zjadłam naleśnika, a on już wpierdził całą. Pamiętam, jak u mojej mamy byliśmy i jakoś musieliśmy zaraz iść i przyszła pizza i on wziął tą całą pizzę na pół i tak <laughs> jadł jak kanapkę. Masakra, ja nie wiem, jak tak można.
Co będziemy robić?
Oglądać Piratów z Karaibów?
Tak?
Nie?
No nie, musimy coś posprzątać. No, tym tam, o. Pokażę. A, te, o.
No ona już czeka.
Myszy.
Ona już pozuje, ona wie, kiedy kamera się zbliża.
Ona wie, o co chodzi.
Pipi. Zaraz pójdziesz na przygodę do łazienki. Ostatnio w ogóle nie mamy czasu nic nagrywać i właściwie cały vlog, nawet nie to, że nie mamy co nagrywać, tylko jeden dzień był taki, gdzie dosyć dużo nagrywałam, właściwie chciałam powiedzieć to wtedy na 2 dni, ale jakimś cudem te filmiki się nie nagrały. Nie mam pojęcia jak. I pokażę tylko urywki, gdy byliśmy u Kacpra na urodzinach i I pokazał nam parę ciekawych rzeczy, także zobaczcie to teraz. Ciemno trochę.
No nie gadaj, że nie widać to od tego.
Co?
No nie gadaj, że tego nie widać.
Nie no, to widać. Fajnie wyglądasz. Cześć, Kacper.
Nunchako?
No, tak.
Jak ja dawno nunchako nie używałem.
Tylko
Że Mirka nie ważą.
No właśnie.
Zwykle go tu nie ma.
Aha.
Więcej miejsca. Teraz Mirek w głowę dostanie.
Weź.
To się źle skończy.
Jezu, ja się boję, że ty zaraz puścisz, to na mnie poleci. Co się stało z twoją żarówką?
A domyśl się.
To światło.
Specjalny olejek goździkowy, czy jakiś tam inny.
Nie wykonuj gwałtownych ruchów. Nie, dobra, to było niebezpieczne.
To ja powinienem trzymać w ten sposób, żeby mały palec...
Nie, tak się pije kawę, herbatę w Anglii.
To jest herbata.
Jakbym do szklanek nalał, to by...
Dobra winko.
Bardzo dobra herbata. <laughs>
Herbata? Tylko nie nagrałam tych.
Czego?
Oj.
Będziesz nagrywać wszystko.
Shurikenów. Tak.
Gwiazdki ninja.
Nagraj coś może z balkonu zobaczyć.
Sama bym sobie rzuciła takim shurikenem.
Mogę zaryzykować
Rzut numer 1 będzie. Co to jest?
tą żarówkę.
<laughs> Nie!
A co?
Ona jest walnięta, ja bym jej nie ten.
Nie, tam się nic nie stanie przecież.
Bo ja nie wiem, czy pręciki tam poszły. Chyba tylko się szkło.
Ale to jest niebezpieczne.
Czemu?
Zobaczymy, zaryzykujemy.
Nie.
I nic, dupa.
Ja się boję elektryczności.
O!
Nie.
No niestety umarła. O, dymek poszedł.
Lepiej nie wdychajmy tego. Możemy od tego paść. Podejdź tu lepiej.
Nie, z daleka.
Nie, bo nie trafisz.
Nie? Ha. Uwaga, bo rzucam.
O, to wpadło, to wypadło.
Nie idź.
<laughs> Fajne. Też ty?
Cieszysz się?
No.
No i tak z tej odległości to i tak, i tak trafisz. Ale generalnie właśnie w ten sposób łatwiej celować.
Czekaj, jeszcze tylko tak spróbuję. Tak jak w filmach pokazują.
Tak? Tak pokazują film?
No niestety.
Już nie wiem.
<laughs> Tu tak ciężej, ciężej, ale może tu Kasper.
W filmach jakoś tak
A
O
pokazują w filmie.
faktycznie.
właśnie, o tak, tak, ciach, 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 no właśnie.
Że niby tutaj z kieszeni wyjmuję od razu.
Ciach.
Znaczy ja nie umiem jeszcze tak celować. Spróbuję pomiędzy je w środek teraz. O, za wysoko.
No jest pomiędzy.
<laughs> Ale za wysoko.
Dobra, skończmy z niebezpiecznymi tutaj zabawami, bo ja się boję. Wow, fajna katana, nie? Też bym taką chciała, podoba mi się. A te shurikeny? Bałam się ich trochę. Nie wiem, jakoś jak Kacper rzucał to z boku, to bałam się, że to wyleci mu z ręki i poleci na mnie czy na kogoś, a to by bolało. Tak. Ta już stara babka jest. Nie wiem, czy ona już nie ma ponad 3 lata. W listopadzie będzie chyba 4, jeżeli dobrze liczę. Albo właśnie 3. Bo ja z matmy to niedobra jestem. Ale wydaje mi się, że będzie mieć 4. Bym musiała sobie to przeliczyć.
Skubane do nogawki mi wlazły. Mhm. Czy jakoś po plecach mi z tyłu łazi. What the fuck? Co jest? Co jest? Co tam? Nie? Co teraz? Teraz? Nie? Aha. Mówisz tyle. Siema. O, też wlazłeś. No proszę. O, dzień dobry. Dzień dobry. No wiesz, co ty tu gryziesz, co? Co ty robisz? No tak, myszek, nie. Kują mnie. To jest skopane. Chyba nie. Ja wiem, ty byś chciał pewnie wejść mi na głowę. To bardzo. Ty chcesz wejść na głowę? Tak? Ty chcesz wejść na głowę? No to chodź. Nie. O mój Boże. O.
Chyba im się podoba. Tak dzisiaj myślowo mnie trochę wzięła. Zaczęłam się zastanawiać, jakby to było, jakby człowiek potrafił kontrolować swoje ciało. Jak na przykład mnie coś boli, to mogłabym tak odciąć swoje receptory bólu, żeby nie czuć tego bólu. Jakby coś było nie tak, wiedziałabym, co jest nie tak. Wysyłałabym swoje komórki, nie, te komórki białe, komórki, żeby naprawiały tam. No, kumacie, o co chodzi. Gdybyśmy mieli taką kontrolę, moglibyśmy regenerować szybko swoje ciało, albo nawet je zmieniać, bo powiększać tkankę, czy coś takiego. Było super, nie? Jak to jest, że my potrafimy kontrolować tyle rzeczy, jesteśmy tacy mądrzy, wiemy tyle, tyle już stworzyliśmy, idziemy w kosmos, idziemy gdzieś daleko, chcemy skupić się na tym, jak sprawić, żeby nasz mózg, jak nauczyć nasz mózg tego, żebyśmy mogli kontrolować własne ciało. Czy to nie byłoby ciekawe? Bo jest naprawdę dużo opcji. Jak myślicie, co moglibyśmy robić, gdybyśmy potrafili kontrolować nasze ciało, a nie tylko nasze mięśnie? No, to napiszcie w komentarzach, a możecie też zasubskrybować, jeżeli chcecie poznać następne vlogi, które na pewno się pojawią, bo już niedługo wiosna, niedługo będzie cieplej i w końcu zacznę wychodzić na dwór, bo ja nienawidzę zimna, nienawidzę zimy. No, to pa, dobranoc. A oni robią tak. Ja zawsze jak komuś...
Bardziej yo, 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 yo.
Albo yo, yo, yo. No ale zawsze jak mówiłam komuś o tej grze, bo nigdy nie wiedziałam, jak ona się nazywa, zawsze mówiłam, no to takie, gdzie on robi...
Ja myślę, że większość osób nawet nie wiedziała, jak się ta gra nazywa.
Tak? A wszyscy mówili tak jak ja, że o.